Chodzi mi o ten sweter, co go masz na sobie. Zajebać go z pomocy dla powodzian?
Wielu ludzi dotknęła w ostatnim czasie ogromna tragedia, a żerujący na tym szabrownicy zasługują na pełną pogardę. Na tę samą pogardę zasługują ludzie zakładający fałszywe zbiórki w internecie. Weryfikujcie takie zbiórki przed wpłatą, a w opisie tego materiału znajdziecie oficjalną zbiórkę na poszkodowanych w wyniku powodzi. Teraz liczy się każda złotówka.
Przeraża mnie myśl, że możemy być ze sobą do końca życia.
Jak bo abstrahuję, to mi od... Myślałem, że kimś więcej jestem, ale teraz już wiem, że nie.
I miss the old Pasut, ten zabstrahuje Pasut, w roli zwyrola Pasut, a nie zwyrol Pasut, I hate the new Pasut, ten stary oblech Pasut, wciąż nafurany Pasut, ten zniszczony Pasut. Część z Was Roberta Pasuta może kojarzyć jedynie z freakfightów, z jego sond ulicznych z pijanymi ludźmi, czy przede wszystkim z kontentu, który buduje razem z różnymi młodymi dziewczynami, które dają się upokarzać za swoje potencjalne 5 minut w internecie. A po niektórych coraz bardziej już widać, jak bardzo mają dość i siedzą tam ewidentnie na siłę. Cała reszta, która filmy na YouTube oglądała przynajmniej od 2012 roku, Roberta Pasuta z pewnością znać będzie z kanału Abstrachuje, który przez wiele lat generował milionowe wyświetlenia na każdy odcinek. Chłopacy jako grupa Abstra otworzyli i wyprodukowali całą masę kanałów. Niektóre z nich funkcjonują do dzisiaj, inne przepadły na zawsze, a jeszcze inne były projektami serialowymi, które nawet jak osiągnęły sukces, były niepotrzebnie przedłużane na siłę, z nową obsadą, a wyświetlenia, jak i subskrypcje szły w dół. Pójście w zbyt duży profesjonalizm i zatrudnianie całej masy ludzi pogrążyło Abstra finansowo i w ten oto sposób chłopacy byli zmuszeni wrócić do korzeni, co akurat ich widowni bardzo się spodobało.
Cześć, tutaj Rewo. Mam takie IQ, że mogłem budować rakiety, a toczę internetowe spory z ludźmi, co ledwo wiążą swoje buty. Cześć Mewo, jestem Rewo. Odleciała bez podstaw, tłumaczenia, ani dostarczenia jakichkolwiek sensownych dowodów.
Ale tę historię już znacie. Obecnie kanał Abstrachuje jest prowadzony przez Czarka, a od czasu do czasu możemy tam zobaczyć Masnego, który odszedł z kanału 3 lata temu. Jednak jak sami dobrze widzicie, to nie Abstra jest przedmiotem dyskusji w tym materiale, tylko jeden z założycieli tego kanału, który przeciągnął swój wizerunek po ziemi, tym samym wbijając go coraz głębiej aż na samo dno, co wcale nie musiało się wydarzyć. 13 września 2023 roku na kanale Abstrachuje został opublikowany film, w którym Czarek i Robert tłumaczyli, z czego wynikała zmniejszająca się frekwencja Roberta Pasuta na ich filmach. Robert już wtedy miał za sobą wejście do świata freakfightów i jednocześnie poza Abstra zajmował się rozwijaniem swojego własnego kanału na YouTube, na którym od dłuższego czasu publikował sondy uliczne skupiające się przede wszystkim na imprezowym życiu młodych osób.
Głównie kręciło się to wokół kobiet i nawet jeśli Robert rzucał dwuznacznymi tekstami na prawo i lewo, to z perspektywy czasu widać, jak w pewnym momencie Robert przestał się hamować i pozwalał sobie na coraz więcej, ponieważ jeszcze wtedy nie budziło to aż tak dużych kontrowersji jak to, co Pasut robi w tym momencie. Wracając jednak do materiału nagranego z Czarkiem, wspomniał on tam, że częściowe odpuszczenie sobie udziału w kanale Abstra spowodowane jest brakiem czasu i sił do realizowania tylu rzeczy naraz, biorąc pod uwagę, że trenował pod swoje walki na freak fightach, a do tego z dużą częstotliwością publikował sondy uliczne na swoim własnym kanale.
No właśnie, chodzi o to, że chciałem robić content i chciałem walczyć i to na razie się udaje, aczkolwiek nie mam siły na robienie pasuta i na robienie abstrahuję. Chwilowo.
Siły, energii życiowej, o to ci chodzi.
Pamiętajcie, no jakby ja też nie suplementuję się niczym mocno, no.
Rozumiem, ale żeby to, ja to rozumiem, tylko widzowie, żeby to zrozumieli.
No wiem, jakby ja wyobrażam sytuację, w której zaczynam się suplementować, jak niektórzy zawodnicy i nagle mam, <laughs> jak większość, i nagle mam czas na wszystko.
Niektórzy.
Oczywiście wtedy mogę wrócić. Jak wrócę na abstrahuję, to znaczy, że zacząłem bombić po prostu.
Albo mniej nagrywasz swoich rzeczy.
I kiedy Robert na dobre zadomowił się w Fame MMA, udowodnił wszystkim, że nie trzeba ociekać patologicznymi zachowaniami z każdej możliwej strony, żeby być jakkolwiek wyrazistą postacią w tym uniwersum. Na każdą konferencję przychodził z przygotowanym performancem, często wzbogacając całość o warstwę audiowizualną, podrzucając do całości różnego rodzaju przeróbki związane z jego przeciwnikiem i nie tylko. Zawsze było to coś świeżego, coś zupełnie nowego, co stawiało go w świetle jednego z bardziej wyrazistych, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, i co za tym idzie lubianych zawodników spośród wszystkich federacji freakfightowych. Robert Pasut stał się idealnym przykładem oryginalności w świecie freaków, dzięki czemu jego występy błyszczały, pomimo tego, że były pozbawione sztucznego pompowania konfliktów na siłę, a wiele osób cieszyło się, kiedy pojawiał się na gali, ponieważ czekali na to, co tym razem wymyślił.
Bo widzę, że przygotowałeś jakiś performance, ale to nie, nic nie będzie dzisiaj do nas mówił, bo masz zaklejone usta.
Witam wszystkich. Niestety przez to, że jestem cringe'owy i nie dymię z Japczanem, dostałem zakaz swobodnej wypowiedzi. Mogę używać jedynie oficjalnych tekstów Fame MMA na konferencje zatwierdzonych przez włodarzy. Mój przeciwnik jest sześćdziesiątką w Bydgoszczy. Razem z Nitrozyniakiem. O czym cała Polska się teraz dowie.
Bardzo mocno czekałem na tą konferencję i na to, co wymyślisz.
Zaowocowało to nawet tym, że gdy Sylwester Wardęga przestał być prowadzącym konferencji, rolę tę chwilowo objął właśnie Robert Pasut. I nawet jeśli bywał lekko żenujący i nie wszystkie jego żarty siadały, to nadal było to w jakiś sposób częścią konwencji, do czego często nawiązywał w swoich performansach. Odchodząc od tematu freaków, a wracając do jego sond ulicznych, feedback na te filmy był różny. Ludzie byli coraz bardziej zażenowani tym, co robi, chociaż na samym początku bardziej skupiali się nie na Robercie, a na osobach, które tam występowały. Z czasem jego content został przyjęty jako swojego rodzaju guilty pleasure. Tandetnie, stulejarsko, kiczowato i komercyjnie. Podoba mi się. Tego typu komentarze można było znaleźć pod jego filmami, co utwierdzało Pasuta w przekonaniu, że jest to kierunek, w którym powinien iść, bo ludziom to się najzwyczajniej w świecie podoba, a wiadomo, jest popyt, jest podaż. W przestrzeni publicznej istniała świadomość tego, co Pasut nagrywał, ale nie było to nigdy komentowane na większą skalę i na chwilę obecną ciężko mi powiedzieć, czy to dlatego, że Pasut się dopiero rozkręcał, czy może dlatego, że nie było to na tyle głośnym tematem, żeby komukolwiek chciało się zabierać głos w tej sprawie. Najpewniej większość osób, która Pasuta nie oglądała regularnie, nie miała świadomości tego, co się dzieje na tych odcinkach. Robert nie miał najmniejszego problemu z nagrywaniem pijanych dziewczyn, które uwodził, lub tych, które same z siebie rzucały mu się w ramiona, również pod wpływem alkoholu. Każdy może sobie o tym myśleć co chce, jednak osobiście uważam, że wykorzystywanie nietrzeźwych ludzi spotkanych na mieście dla kontentu to dosyć słabe zagranie. I żeby nie było, nie każdy, kto uczestniczył w jego filmach, był tak pijany, że mógł nie do końca ogarniać, co się wokół niego dzieje, jednak takie przypadki również się zdarzały.
Mordę, ja już dwie wody piłem dzisiaj. <laughs>
Możliwe, że będzie więcej niż promil nawet.
Co jest alkomatem?
No chyba popsułeś. Ale to właśnie myślałem, czy tak po prostu powolutku mówicie, żebym zrozumiał, czy po prostu bełkoczecie.
0,71 było. Jesteś dumny z siebie?
0,71. Nie, mogło być lepiej.
To idź, popraw się i wróć.
Moment, w którym coraz bardziej dyskutowano na temat poczynań Roberta, to był ten, w którym opublikowano odcinek Goats, randki z Pasutem. Nawet jeśli ludzie podchodzili sceptycznie do tego, co zostało tam przez niego zaprezentowane, nadal było to w stanie obronić się tym, że Goatsi to randkowy format rozrywkowy, do którego należy podchodzić z dystansem, a głosy mówiące o tym, że dziewczyny, które tam przychodziły, się nie szanują, stanowiły opinię, a nie fakt. Przynajmniej do pewnego momentu. 4 miesiące po głośnych randkach z Pasutem na kanale Goats, ten wystąpił w Zgrzycie i udzielił słynnego już wywiadu, który zapoczątkował falę gówna lecącego w jego kierunku. Zmierzył się nie tylko z ogromną krytyką, a również stracił potencjalne współpracę, o czym opowiedział kilka dni po wywiadzie, kiedy to lawina szamba zalała wszystko dookoła niego. I będzie to dosyć istotnym wydarzeniem dla Pasuta i jego przyszłych planów na rozwijanie swojego wizerunku. Bo widzicie, kiedy Robert Pasut był na szczycie, będąc częścią jednego z największych i najważniejszych kanałów w całej historii polskiego YouTube'a, stał się wręcz uzależniony od tej pozycji, czego nawet nie mówię z jakimiś złymi intencjami, no bo przecież każdy z nas jest w stanie zrozumieć, jak to może wyglądać, gdy zachłyśniesz się pozycją na samym szczycie. Robert był znany w całym kraju i nie tylko był znany, ale przede wszystkim lubiany, co udało mu się podtrzymać nawet poza udziałem w Abstrachuje, ponieważ tak jak wspominałem na początku, będąc w Freak Fightach również udało mu się zbudować pozycję lubianej persony, co podtrzymywało jego popularność, która nie wynikała akurat z negatywnych emocji do jego osoby. I teoretycznie można dyskutować o tym, czy Pasut jest bardziej Uzależniony od tego, że ludzie mówią o nim dobrze, czy może od popularności wynikającej z czegoś na myśl słynnej zasady nieważne jak mówią, ważne żeby mówili. Może też być tak, że Pasut tego potrzebuje ze względów finansowych, ale tutaj ciężko mi będzie to określić ze względu na to, że cholera wie, czy Pasut z wszystkich swoich walk jakieś pieniądze odłożył, czy może jednak wszystko przewalił. Bez względu na to, na jakiej sławie mu zależy bardziej, na dobrej, złej czy jakiejkolwiek, nie da się przejść obojętnie obok jednej z jego niedawnych wypowiedzi na transmisji na żywo na platformie Kick, która dosyć dużo mówi o tym, co prezentuje dzisiaj w social mediach.
Pamiętajcie, ja jestem tylko pajacem, tylko małpeczką w cyrku dla was. Niczym więcej. Żeby nie zapominać o tym. Bo jak było abstrahuję, to mi oddało. Myślałem, że kimś więcej jestem, ale teraz już wiem, że nie. Jak tam Julcia życie ogólnie w tej Częstochowie?
I powiem wam szczerze, że ten jeden fragment jest dowodem na to, jak przykra jest jego historia. Co by o nim nie mówić, na dzień dzisiejszy, kiedy się weźmie pod uwagę wszystkie jego ostatnie poczynania w internecie, jest to człowiek z potencjałem do robienia naprawdę dużych i fajnych rzeczy. Nawet gdy Abstra zaczynało powoli upadać, udało im się to chociaż częściowo odratować, gdy wrócili do korzeni, nagrywając niskobudżetowe produkcje. Gdzieś tam była furtka na to, żeby znowu robić to, co faktycznie lubił. I ktoś może powiedzieć, że może mu się znudziło i zaczął odnajdywać siebie w czymś zupełnie innym. Jednak gdy sam mówi, że gdy było abstrachuje, to myślał, że jest kimś, a teraz wie, że tak nie jest, można łatwo wywnioskować, że chyba nie do końca jest usatysfakcjonowany z tego, czym się obecnie zajmuje. Szczególnie, że kiedyś spełniał się w czymś, co wymagało jakiegoś większego wkładu, pracy i ogromnej kreatywności. A teraz Pasut pajacuje na wszelkie możliwe sposoby, próbując zwrócić na siebie uwagę ludzi w internecie, niezależnie od tego, czy ktoś za jego content go pochwali, czy może wręcz odwrotnie. Ale patrząc na to, czego się chwyta, raczej podejrzewam, że pozytywne emocje nie są czymś, czego oczekuje. Im większy sukces, tym bardziej bolesny upadek. I może właśnie tego Robert chce uniknąć. Nie chce wysilać się na więcej, wykorzystując potencjał, który w nim drzemie, ponieważ boi się powtórki z rozrywki. Woli przyznać, że na więcej go nie stać i pajacować ku uciesze ludzi, którzy wymagają od niego upokarzania dziewczyn, które za nim latają, a przede wszystkim upokarzania siebie samego. Robert Pasut swój wizerunek ma głęboko w dupie, albo nie wiem, może wcale nie ma go w dupie, ale sukcesywnie zaczął sobie wmawiać, że ma. Jego profil na Kicku jest przepełniony treściami, które to udowadniają, a jednocześnie ten sam profil udowadnia, że nie tylko swój wizerunek ma głęboko w dupie. Dziewczyny, które u niego występują, stawia w takim świetle, żeby jak najwięcej ludzi po nich jechało, czego jest kompletnie świadom. Oczywiście te dziewczyny również o tym wiedzą i mogłyby po prostu tego nie robić, więc nie myślcie sobie, że winę za to chce zrzucić tylko na niego. Niezależnie od tego, czy są to dziewczyny pełnoletnie, które w późniejszych latach mogą tego żałować, nadal są osobami, które myślą same za siebie. No ale w końcu sam mówił o tym, jak coachował te dziewczyny do wejścia w ten wspaniały świat.
Bycie opluwanym, kopanym to jest część po prostu tej pracy. Bycie influencerem nie da się być niekrytykowanym. Wystawiasz się na świecznik, no to musisz się z tym liczyć, więc ja jej tak coachuję. Mówię, dziewczyny, będzie
Dziewczyny, będzie krytyka, nie róbcie sobie z tego nic. Oczywiście też niespecjalnie prowokujcie, nie odpisujcie na te pieprzone komentarze, nie odpisujcie na DM-y, nie dawajcie się sprowokować, nie pozwólcie, żeby wam to wpłynęło negatywnie na banie bardzo, bo wiadomo, trochę trzeba przyjąć na głowę, nie ma lekko, no trzeba, wiesz, w mordę.
Dziewczyny będzie
Oczywiście.
To tak pięknie brzmi bez kontekstu. Ja mówię wprost, dziewczyny będzie
Coach Pasut, nie? Co ja chciałem właśnie a propos tego, co on mówił. Aha, no nie wiem, że można by było wpajać na przykład robienie kontentu taki, wiesz, który nie polaryzuje. A, no tak, bo to się tak nie klika.
No.
No tak, bo w sumie chcemy sprzedać jak najwięcej dziewczyn w jak najszybszym czasie.
Najlepsze jest to, że wiesz, że on oscyluje w takim pojęciu, że to się wydaje dla ludzi, co patrzą z zewnątrz, przynajmniej tak ja to widzę, że dla ludzi, co patrzą z zewnątrz, wydaje się to nie aż takie głupie, że no ta, no będzie krytyka, będą cię obrażać, nieważne co. Dobra, ale trzeba spojrzeć na to, co Pasut w tych swoich materiałach próbuje ugrać, nie? To jest na zasadzie, nie daj się stłamsić, będziesz inny, będziesz na świeczniku, ale to się czyni zajebistym, a teraz szczekaj! <laughs> Urodziny Garbatej, pierdnęła! <laughs> Ja dam ci w miniaturkę, powiem, że jesteś głupim szorem.
Czy da się robić cokolwiek w internecie bez jakiejkolwiek krytyki? Oczywiście, że nie. I z tym można się zgodzić. Jednak wciskanie tym dziewczynom takich rzeczy do głowy tylko po to, żeby robić content, który jest już skrajnie przesadzony i nawet jeśli też jesteś za to krytykowany, finalnie w oczach wielu wypadasz lepiej niż te dziewczyny. To w takiej sytuacji ja nie wiem, czy Pasut jest odpowiednią osobą do tego, żeby gadać takie pierdoły. Szczególnie jak spojrzy się na fragmenty jego live'ów, w których przykładowo celowo do kamery odsłania tyłek jednej z towarzyszących mu dziewczyn.
Ale nie, zajebie ci za to.
Sorry, myślałem, że masz.
I ktoś by mi mógł tutaj powiedzieć, że zarzucam mu, że zrobił to celowo, a przecież przeprosił za to, bo myślał, że coś tam ma zasłonięte i że nie odsłoni jej tyłka. Jeśli ktoś tak pomyślał, to mam dla tej osoby złą wiadomość. Najpierw znalazłem ten fragment, oglądając zapis jego transmisji na Kicku. Później gdzieś to zgubiłem, ale jak się okazało, nie musiałem tego szukać, ponieważ Pasut dodał ten fragment jako wycięty klip i nazwał go dupa. Dosłownie, wstawił ten klip w nieocenzurowanej wersji, bo po co, i nazwał go dupa. <laughs> Inny z jego wyciętych klipów z transmisji na Kicku to ten klip, na którym całuje się z jakąś dziewczyną i w pewnym momencie bierze jej rękę i kładzie sobie na...
No jak się z tym czujesz, że kurwa niekomfortowo?
Ja też niekomfortowo. Cieszcie się, że macie to ocenzurowane i nie sprawdzajcie tego. Pasut, ci się platformy chyba pomyliły, nie?
Jeszcze inny wycięty klip to jest na przykład wizyta w przebieralni i tak, możecie sobie wyobrazić, co tam się znajduje i dlaczego to ocenzurowałem. A tutaj macie zapis z czatu, jakby ktoś na przykład miał wątpliwości co do tego, jak widownia Pasuta podchodzi do tych dziewczyn, kiedy one w ogóle się tam <laughs> pojawiają i robią cokolwiek, co tam Pasut sobie zażyczy. Jego nowy baner na kanale też pokazuje, w jaki sposób się przebranżowił i w jaki content targetuje i jakiego contentu będzie się trzymać. No jest to dosyć wymowne. I takich fragmentów z jego kika można wyciągać hurtowo, ale też nie widzę w tym większego sensu. Jak się okazuje, nawet nie musisz być dziewczyną, która się na coś takiego zgadza i lata za Pasutem, żeby w pewnym sensie paść ofiarą jego osoby i przede wszystkim ujęcia jego kamery. Bo jakiś czas temu na pewnym evencie anime Pasut się pojawił i ze swoim operatorem latał po całym obiekcie i operator ten robił bardzo dziwne zbliżenia, jak to zresztą ma w zwyczaju, bo to często się dzieje na tych streamach. Tylko że w tym przypadku te zbliżenia na różne części ciała były w momencie, w którym te dziewczyny nie do końca było wiadomo, czy one w ogóle są pełnoletnie, albo nawet gorzej. I tak jak większość zapisów jego live'ów na Kicku jest, to tak tego zapisu nie ma i mamy jedynie okrojony odcinek na YouTubie. A więcej na ten temat możecie się dowiedzieć z tego filmu, do którego serdecznie was zapraszam, jeśli chcecie się dowiedzieć, o co chodzi. No ale wiecie, czego się spodziewać po gościu, który wysypuje sobie kakao na twarz, pyta się dziewczyny obok, czy teraz jej się bardziej podoba i zaczyna tańczyć do takiej muzyki.
Blackface, chuj. Ja, ale będzie cancel za to.
W kontekście osób czarnoskórych od Pasuta nie zabraknie też takich take'ów, które powielają stereotypy o tym na przykład, że osoby czarnoskóre lubią wykorzystywanie
Patrz, jaki kurde ten, jaki inżynier. Hello, I come from Africa, I am engineer. I would like to take you on a date. Or maybe you, I don't know.
Już nawet nie chce mi się wchodzić w dyskusję o tym, czy są to poglądy Pasuta, czy może są to jakieś zwykłe żarciki pod content. Niemniej jednak na pewno jest to desperacka próba zwrócenia na siebie uwagi, co Pasut również podkreśla, wysypując na siebie kakao, że o, blackface, za to będzie cancel na pewno. Pasut po prostu bardzo chce, żeby o nim mówili, nawet jak będą mówić źle, co wskazuje na to, że nie zależy mu na tym wizerunku, tylko zależy mu na popularności. Byle jakiej, ale popularności. Jest to dla niego o wiele łatwiejsze niż robienie czegokolwiek, więc dokładnie tak jak jest w tytule, dlatego Pasut nie uratuje swojego wizerunku, bo po prostu nie chce. Nie czuje takiej potrzeby i to, co się dzieje teraz, jest mu na rękę, co przy okazji jest w stanie podbić mu ego w o wiele łatwiejszy sposób niż za pomocą jakiejś ciężkiej pracy, którą wykonywał kiedyś. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu i mówił oczywiście dla Państwa Piotrek Parking.
Piotrek Parking, krzyczą dzisiaj małolatki. Piotrek Parking, chętne matki, fajne sąsiadki, luksusowe zegarki. Jak oktopus wezmę cię w swoje macki. Ja wiem, wyszło jak wyszło, nie było filmu od 2 tygodni, trochę się przedłużyło, nie będę się zasłaniał, że nie wiem, co, kurwa, zasnąłem czy coś. Powiem tak, byłem w trakcie realizacji kompletnie innego filmu, ten z Pasutem to już zacząłem jakiś czas temu, a potem stwierdziłem, a wezmę się za coś innego, bo nagle w mojej głowie zaczął szumieć pomysł zupełnie nowy i mi się mózg zgazował. Potem się okazało, że film, za który się zabrałem, będzie potrzebował trochę więcej czasu, a wypadałoby wam w końcu rzucić jakiś materiał, więc wróciłem jednak do tego filmu z Pasutem. Ale film, który zacząłem robić na samym początku, to jest film, na który warto czekać i myślę, że będziecie zadowoleni. Szykuję tam taką niespodziankę, która mam nadzieję, że się uda. Jak będzie dobrze, to można tam zebrać całkiem fajną drużynę pierścienia, ale nieważne, nic więcej nie spoileruję. Jest na co czekać, mam nadzieję, że uda mi się dowieść i miłego dnia wszystkim. Przepraszam za dwutygodniową przerwę. No, nie wiem, mogę powiedzieć, Bluetooth od myszki mi przerywał czy coś. Ja kurwa, mam na kablu. No nieważne. Miłego.